52 wysłane CV, 6 zadań rekrutacyjnych, 3 rozmowy rekrutacyjne i tylko jedna oferta pracy. Tak wyglądało moje poszukiwanie pracy zaledwie pół roku temu i w dzisiejszym filmie chciałabym podzielić się z Wami moimi doświadczeniami w szukaniu pracy w IT przy aktualnym rynku. Jest to całkowicie subiektywna historia i nie chcę na jej podstawie wyciągać żadnych generalnych wniosków. Jeżeli aktualnie szukasz pracy, to być może doda Ci ona trochę nadziei i motywacji, a jeżeli planujesz szukać pracy w IT w przyszłości, to przynajmniej będziesz wiedział, na co się nastawiać. Zacznijmy sobie od tego, jaki był mój punkt wyjścia. W sierpniu 2024 roku skończył się projekt w mojej poprzedniej pracy, a jako że był to mały, dwudziestokilkuosobowy software house i nie było akurat żadnego innego projektu, na który mogłabym zostać przeniesiona w tamtym momencie, oznaczało to dla mnie koniec współpracy. Patrzyłam jednak w przyszłość dość optymistycznie, bo miałam wtedy 2,5 roku doświadczenia jako programistka frontend i semestr dzielił mnie od skończenia studiów inżynierskich na informatyce. Po około 2 tygodniach cieszenia się wymarzonymi wakacjami od pracy, zaktualizowałam swoje CV i rozpoczęłam aplikowanie. Korzystałam z takich stron jak No Fluff Jobs, Just Join IT, LinkedIn i okazjonalnie zdarzało mi się też zaglądać na inne strony. Stanowiska, w które celowałam, to Mid Frontend Developer lub Junior Full Stack. I wiecie, ja nie spodziewałam się, że będzie jakiś gigantyczny odzew. Zdawałam sobie też sprawę z tego, jak wygląda aktualnie rynek pracy, ale będąc z Wami absolutnie szczera, nie spodziewałam się, że odzew będzie aż tak niewielki. W pierwszej fazie zaaplikowałam na 20 kilka ofert pracy i na dużą większość z nich wydawało mi się, że jestem idealnym kandydatem, jednak albo nie dostawałam żadnej odpowiedzi, albo dostawałam od razu praktycznie odpowiedź odmowną. W tej pierwszej fazie dostałam jedną odpowiedź pozytywną, w której było zaproszenie do rozwiązania zadania na platformie HackerRank. I zadanie było bardzo proste, ale nie byłam zaznajomiona z platformą i to będzie bardzo żenujące, ale nie mogłam znaleźć tam niektórych funkcjonalności, takich bardzo podstawowych, jak na przykład to, żeby po prostu sobie odpalić kod i zobaczyć, jak działa, więc straciłam na to mnóstwo czasu i ostatecznie nie wyrobiłam się w czasie. To był dla mnie bardzo frustrujący moment, bo gdyby to była inna sytuacja, gdyby to było zadanie na żywo lub jakiś live coding, to zrobiłabym to zadanie bez najmniejszego problemu. Jednak tutaj stres i nieznajomość środowiska mnie niestety pokonały. Ale człowiek się uczy na błędach, więc teraz już wiem, że dostając link do jakiegoś zadania, zawsze warto najpierw sprawdzić, co to za platforma. Oczywiście, jeżeli jest taka możliwość, a zdecydowanie zwiększymy swoje szanse. Mijały dni, tygodnie, ja nadal dostawałam praktycznie same odpowiedzi negatywne lub braki odpowiedzi i zaczęłam się zastanawiać, czy robię coś nie tak, czy jest coś, co mogę zrobić lepiej, żeby zwiększyć swoje szanse. I wtedy obejrzałam film na temat optymalizacji CV pod narzędzia AI.
W dzisiejszych czasach często to nie człowiek jest tą osobą, która jako pierwsza patrzy na nasze CV. I tutaj możecie zobaczyć moje wcześniejsze CV oraz CV, które zoptymalizowałam pod kątem narzędzi AI. Jak widzicie, w tym drugim CV dokonałam m.in. takich optymalizacji jak brak zdjęcia, wszystko w jednej kolumnie, w jednym kolorze oraz pogrubiłam słowa kluczowe. Zaczęłam więc kolejną fazę aplikowania z tym nowym CV i zaaplikowałam na 30 kilka ofert i dostałam 5 pozytywnych odpowiedzi, więc wniosek jest taki, że albo optymalizacja CV pomogła, albo był to po prostu przypadek, ale myślę, że jednak lepiej jest zoptymalizować CV pod AI niż tego nie robić. Omówię teraz te 5 procesów rekrutacyjnych, bo niektóre z nich były przezabawne i każdy był kompletnie inny, ale też chciałabym, żebyście mieli świadomość tego, że generalnie cały proces szukania pracy posuwał się bardzo wolno i odstępy między tym, kiedy przychodziły te odpowiedzi lub następowały kolejne etapy rekrutacji, były bardzo duże. Pierwsza firma była bardzo mała, od razu na rozmowie połączył się ze mną jej właściciel, który oznajmił, że od razu wyśle mi zadanie do zrobienia, na które będę miała kilka dni, a po tym jak dostałam to pierwsze zadanie, to okazało się, że tam jest całkiem spora funkcjonalność do zrobienia już w tym pierwszym zadaniu, tak na kilka dni pracy, więc sama odpuściłam temat. Oczywiście nie wiem, czy był to scam, czy nie, ale jednak trzeba uważać na takie sytuacje, bo możliwe, że poświęcimy kilka dni pracy, a ktoś nigdy nie miał wcale intencji nas zatrudnić, a będzie miał zrobioną funkcjonalność. Kolejna firma wysłała mi do zrobienia test z matematyki i fizyki, po którym stwierdziła, że nie będzie kontynuować ze mną procesu rekrutacji. Nieważne, czy umiem programować, nie, ważne, czy wiesz, w ile sekund samochód A wyprzedzi samochód B. Jakby wiecie, ja rozumiem, z czego się biorą te pytania. Oni chcą zatrudnić osobę, która logicznie myśli, analitycznie i kojarzy fakty, ma ścisły umysł, ale jednak czy w dzisiejszych czasach, kiedy takie zadania, takie testy można po prostu wpisać do czatu GPT, to nadal ma sens? Nie wiem. Moim zdaniem nie. Również dajcie znać, co o tym myślicie. Kolejna firma wysłała mi pytania, na które miałam odpowiedzieć w formie właśnie takiego nagrania wideo i również zdecydowali się po tych nagraniach nie kontynuować ze mną rekrutacji. I tutaj akurat myślę, że po prostu oni wysyłali te pytania do każdego, kto zaaplikował lub do bardzo dużej ilości osób, a dopiero po przejrzeniu tych nagrań robili jakąkolwiek selekcję i po prostu zdecydowali się na innych kandydatów. Być może to dopiero wtedy patrzyli tak naprawdę na przesłane CV. Ale oczywiście to są tylko moje domysły, więc nie mam co do tego żadnej pewności. No i teraz na deser dwie firmy, które z tych pięciu zdecydowały się, spoiler, kontynuować ze mną rekrutację. Obie duże korporacje z siedzibą w USA. Pierwsza z nich miała najpierw mailowe odpowiedzi na pytania, później dwie rozmowy rekrutacyjne, jedna HR-owa, druga bardziej techniczna i wydawało mi się, że poszło dobrze. Niedługo po ostatniej rozmowie dostałam telefon z pytaniami o formy zatrudnienia, oczekiwania finansowe, więc byłam już naprawdę dobrej myśli. I w tym momencie nastąpiła cisza. I to cisza na około miesiąc. Dopiero po miesiącu dostałam informację, że nie będą kontynuować procesu rekrutacji i zdecydowali się na kogoś innego. Więc tutaj bardzo, bardzo, bardzo narobili mi nadziei, ale no najprawdopodobniej zostawiają na koniec, na wszelki wypadek dwie lub trzy osoby, gdyby jakaś osoba nie przyjęła oferty pracy, więc rozumiem z perspektywy firmy takie podejście, jednak trzymanie kogoś tak długo w niepewności po ostatnim etapie rekrutacji wydaje mi się już troszeczkę zbyt długim czasem. Jednak wydaje mi się, że ta decyzja powinna w ciągu tygodnia, maks 2 tygodni nastąpić, a nie, że ktoś czeka na decyzję miesiąc i nagle okazuje się, że jednak nie. Chociaż też nie oszukujmy się, pewnie większość osób po tych 2 tygodniach już spisałaby ten proces rekrutacyjny na straty. Kolejna i ostatnia już firma po kilku dniach od zaaplikowania wysłała mi zadanie rekrutacyjne z algorytmów i struktur danych. Jak zobaczyłam to zadanie, to myślałam, że się popłaczę, ale jakoś udało mi się je zrobić. Po około tygodniu dostałam maila, gdzie były pytania, na które również miałam odpowiedzieć w formie mailowej. I znowu po tygodniu czekania dostałam telefon, że za 2 tygodnie odbędzie się rozmowa rekrutacyjna, rozmowa techniczna. Pomyślałam sobie trochę długo, ale okej, no i tak w międzyczasie nie dostałam żadnej innej oferty pracy, <laughs> więc jakby no trochę nie miałam wyjścia. W końcu przyszedł wyczekiwany moment rozmowy rekrutacyjnej, na którym na początku dostałam proste zadania programistyczne, z czasem poziom trudności rósł, było coraz więcej do zakodowania. W pewnym momencie rozmowa przerzuciła się na język angielski, żeby sprawdzić, czy potrafię się biegle komunikować i generalnie moje wrażenie było takie, że poszło ogólnie całkiem dobrze. Po kilku dniach dostałam telefon z ofertą pracy i ten jeden proces rekrutacyjny do tej jednej firmy trwał ponad 1,5 miesiąca. Wydaje mi się to trochę długo, ale z drugiej strony cieszyłam się, że po prostu już mam tą ofertę pracy, że nie muszę już rozpoczynać trzeciej fazy wysyłania CV, a tego bardzo się bałam. Cały mój proces szukania pracy trwał około 4 miesiące. Czy to krótko, czy to długo, ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że nie jakoś drastycznie długo, ale też nie jakoś super krótko. Na pewno zaaplikowałam na bardzo wiele ofert pracy i spodziewałam się, że odzew będzie jednak trochę większy, ale z drugiej strony cieszę się, że był jakikolwiek. Mimo tego, że zdaję sobie sprawę z tego, że mój czas szukania pracy nie był jakiś bardzo długi, to były to dla mnie naprawdę trudne 4 miesiące, bo nie jest łatwo wkładać mnóstwo czasu w pisanie CV, w wyszukiwanie tych ofert, w pisanie listów motywacyjnych, stresowanie się przed rozmowami, zadaniami rekrutacyjnymi, tylko po to, żeby na końcu zostać odrzuconym. Trudno jest nie brać tego wszystkiego personalnie, że po prostu nie jestem wystarczająco dobra lub wystarczająco dobry i mogą się pojawiać myśli, że co jeżeli po prostu się do tego nie nadaję i nigdy nie znajdę pracy. Kiedy frustracja rośnie, spadają też nasze wymagania, aplikujemy na coraz mniej ciekawe dla nas oferty pracy, też zgadzamy się na coraz niższe stawki i łatwo jest po prostu wpaść w taką negatywną pętlę i ostatecznie znaleźć się w miejscu pracy, w którym nawet nie do końca byśmy chcieli być. W całych tych pesymistycznych statystykach prawda jest taka, że potrzebujemy jednak tylko tej jednej właściwej oferty pracy i będąc w tej pozycji, kiedy jest się odrzucanym każdego dnia, trudno jest uwierzyć, że ta oferta nadejdzie. Jednak razem ze mną pracę zaczynały osoby, które aplikowały na 100, 150 ofert pracy, zanim dostały tę jedną ofertę. Więc uważam, że proces szukania pracy jest niezwykle trudny i frustrujący. I naprawdę ciężko jest w tym wszystkim nie stracić pewności siebie. Ciężko jest po kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu odrzuceniach nadal wychodzić z pewnością siebie na rozmowę rekrutacyjną, ale jednak wierzę, że jak odpowiednio się rozplanuje cały ten proces i poświęci odpowiednio dużo czasu na naukę, na robienie projektów, też przykuje się odpowiednio dużo uwagi do tego, jak skonstruować CV, jak przygotować się do rozmów rekrutacyjnych, to ostatecznie skończy się to sukcesem prędzej lub później. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak rozbić sobie przygotowania do szukania pracy na poszczególne kroki, to polecam mój poprzedni film 5 kroków do pracy w IT. Jeżeli podobał Ci się ten film, zapraszam do lajkowania. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze historie związane z szukaniem pracy. Jeżeli podobają Ci się tego typu treści, to zapraszam do subskrybowania i dziękuję Wam za dziś. Cześć!